Część druga, okej. Okay.
Ym, część druga tego. Pięciu lochów.
Znowu pięciu? Albisz?
Nie. Teraz będziesz przechodzić...
Dobra, więc ostatni.
To będzie siedem lochów. No, siedem. Bo to ty będziesz przechodzić trzy lochy.
Ta, ta, ra, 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 ra.
To ja pójdę, okej? Bo nie mam co robić.
To, dobrze.
Ale nie, miałeś, y, mówiłem, że to ma być odcinek siedem lochów.
No.
siedem lochów, czyli że do lochów. A ja zobaczę, czy w torbie, czy nie ma lepszych hitków.
Zabiorę nas.
Nie ma lepszych hitków? Jest lepszy item? Nie ma lepszych? Talizman też nie jest lepszy? Przesuwaj tak postacią czasem. Oj. Już. Przestań przesuwać.
Mm-mm.
Przestań. Teraz dam mu lepszy pancerz. No i co tu więcej mówić?
No dobra.
Gotowi do walki. Idziemy do lochów. No i teraz... No idziemy tu.
Wejdź.
Weźmiemy tylko to. No i tutaj wejdź.
No.
Bo tutaj gdzieś się czai klucz lub coś. Więc teraz będzie misja szukania po mapie.
No. O Jezus.
Rozwalaj wszystko, skrzynki i inne.
Leżą pieski.
Nic. Tu nic nie ma, zobacz na dole, jest skrzynka.
Ale chwilę się z nim bije, nie?
Mhm.
Tu, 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 tu.
Rozwal ją.
Headshot.
Nic. Idziesz dalej.
Hajs. Wiedziałem, co się ze mną bić. To, to zostanie bitwa.
A y, używaj też supermocy czasem.
Co? Taka skrzynka. Znowu te trujące coś.
Daj się zatruć.
Nie, nie lubię trucizn.
No ja też w tej grze. Bo można od nich zginąć.
Jak się ma, jak się ma mało H P.
Jak się ma sto, to dead. Szukaj, czy nigdzie nie ma czegoś.
Tu, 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 tu.
Nie ma. To może od bossa coś będzie.
Bum, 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 bum.
Aj.
To drzewo mnie wkurza. Gin, Andrzeju!
Okej, jesteś blisko trutki, zaraz się zatrujesz.
Mam to gdzieś. Tu, tu, headshot.
Dostałeś coś? Kolczugę odporności. Nowy poziom, jej, i nowa umiejętność.
Dobra, kończymy nagrywanie.
Yy, bo nie ma co.
No, tylko jeszcze kartę odbiorę.
Jednak
Jak...
to będzie odcinek pięć lochów.
No, brona kolczuga. No, okej, no to kończymy. To cześć!
Siema elo.